No, jest godzina ósma czterdzieści jeden. Kochani, jestem przy kotłowni. To jest oddział numer trzy. Proszę. Pan Władek tam karmi kotki. A ja przyszedłem z narzędziami. Wcześniej przywiozłem tu linoleum i będziemy przykrywać, zadaszać ten stół z białym blatem z, z, dachu, z tego, z drzwi lodówki, żeby nie zawiewało i żeby nie moczyło, żeby deszcz jak pada. A patrząc prognozę pogody, dzisiaj mamy niedzielę, to do piątku ma być brzydka pogoda. Deszcze, śniegi, temperatura dwa trzy stopnie, może do czterech. W czwartek nawet chyba deszcz ma padać. A tu już teraz czuję jakieś takie trochę mrzawki, czasami porywy. Także trzeba będzie to przymocować. Mam wkręty, podkładki, wkrętarkę, młotek, nożyczki, nóż. Narzędzia niezbędne tutaj do tej pracy, a i wiertełka. Bo się okazuje, że ten blat tego stołu, ten biały, z drzwi od lodówki, on jest blaszany, nie plastikowy. To żeby wkręt wkręcić, no to muszę najpierw przewiercić malutki otworek. Mam małe wiertełka. W tamtym stole, co już widać, jest dalej w głębi przykryty, no to pan Władek cegłówką walił we wkręt, żeby zrobić dziurę. O, tu mam pudełeczko z wiertełkami. No, pan Władek tam odciąga ten linoleum. No, on jest dużo większy niż potrzeba. No to utniemy tyle, ile trzeba, a resztę pan Władek najwyżej sobie położy na ziemię i będzie jedzenie wykładał kotkom. No, czekałem na pana Władka, tym razem poszedłem przed jego oddział. Usiadłem na ławkę i czekałem, że aż z drzwi wyjdzie, ale jednocześnie patrzyłem w trzech kierunkach. Mówię, bo jeżeli już wyszedł, to żeby mi nie umknął. Spotkałem tam Maniusię, Murkę, zrobiłem nawet filmik czterominutowy jest. No i spojrzałem się tak w tą stronę, tam spod dwójki, w tą dróżkę.
I patrzę, idzie pan Władek. Kurczę, czyli już dużo wcześniej wyszedł, a wyszedł wcześniej, bo poszedł za swój oddział i tam karmił kotki, które są w tej kupie gałęzi. W tym filmiku widać o Murce i Maniusi. No, pan Władek przygotowuje linoleum. Kotki, widzę, wypłoszyły się tym szuraniem linoleum, bo się boją tego hałasu. O, pan Władek mówi, że mogę już przyjść. No to mam pozwolenie samego guru. No to idziemy. No nie będę filmował, jak będę robił, ale później sfilmuję już po robocie całej. No. To jest matka wszystkich matek. <coughs> Ola jest oswojona, nie boi się. Tu jest jakiś czarny. A ten czarny to jest piszczałka?
Tak.
Piszczałka. No to już znam.
Ona się też, ona się też nie...
Też się nie boi, tak? No to co, weźmiemy ten stół trochę tu na... Nie? I będziemy mierzyć i obcinać, wycinać, wiercić i przywiercać, tak?
Co? Tylko to, jak pan chce, więcej nic. To wiertło ma za grube.
No, już przykręcone. Zobaczcie. Tylko ja chciałem naciąć rogi, a pan Władek mówi, żeby nie. Że on je tak pozagina. Ja chciałem te boki przykręcić jeszcze linoleum do bocznej powierzchni. Ale pan Władek mówi, żeby nie. I co, przestawiamy? No, musimy przestawić stół.
Ale tu, tak.
Tylko panie Władku, jak my to teraz chycimy?
Nie wiem jeszcze.
Chyba tak, nie?
No nie ma rady, chyba tak.
O kurde! Co to? Odeszło. Blat odszedł od stołu.
No ja.
Tak, tak jak pan mówił, próchno puściło. I co teraz będzie?
Nic nie robimy, tylko będziemy tak.
Wie pan co?
Na jedno... Niech pan zobaczy, co zrobimy.
Panie Władku, poczekaj, ja wejdę pod spód.
Nie, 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 niech pan posłucha mnie najpierw.
O co tam?
No to ja też bym musiał wejść. Na jednej nodze obracać. Niech pan wyjdzie stamtąd. Niech pan wyjdzie. Na jednej...
Jak teraz obrócić?
Tak jak jest, tylko poprawi.
Jak teraz?
Tak, niech tam zostanie tam. I już jest dobrze.
No nic. Wie pan, trzeba będzie docelowo, jak się ociepli,
Zaraz jest nietrafiony.
do tego. To trzeba będzie blat cały nowy dać. Drewniany. A ten, panie Władku, to z wiatrem poleci. Zaraz robimy zabezpieczenie, żeby z wiatrem nie poleciało. Wie pan? Jest tamten paździerz wymienimy. Tak się ciepło zrobi. Jest. Jeszcze mam młotek, będzie pan młotkiem walnął.
No nie wiem, zastanawiałem się wam. Szczęście.
Jak pan będzie wkładał w ten sposób? Będzie pan sobie podnosił do góry.
No to tak. Będzie mi przeszkadzać ta gołobeczka.
Weszło?
Trochę, weź.
Niech się trzyma. No, taka robota, fuszerka. Trzeba przyznać. Panie Władku, wyszła nam. I co?
Idziemy.
Wiatr może w tą stronę będzie wiał.
No wiadomo skąd będzie wiadomo.
Bo tutaj to przynajmniej krzaki by osłaniały, jakbyśmy go odwrócili.
No dlatego tu jest większa powierzchnia, to ta, jak go tak obrócę, to go po pierwsze nie będzie przejazdu, a po drugie e, większa powierzchnia dla wiatru.
Aha.
Bo tu przeważnie z tej strony ciągnie, bo tam jest osłonięty stamtąd.
Dobra. Nic, zabiorę swoje klamotki. Fatalnie to wygląda. Się mi to nie podoba. A ten linoleum się zwinął, panie Władku.
Niech tam będzie.
Ale to ja go przycisnę, rozwinę i przycisnąć tymi.
Nie, on nie poleci.
Nie no, ale polbrukiem się przyciśnie. Tu wiaderko widzę też ma pan takie na zapas duże. A to jest córka matki Polki, tej ciotki, yy, matki wszystkich matek.
Tak, tak. Co, to za duże?
Nie, nie. Tam wiadro ma pan duże. Takie jak moje.
No, tak. Ja tylko to położyłem, może być tego opuścił, to jest potrzebne.
No. No dobra. Tośmy jako tako fuszerkę zrobili. Zawsze to lepiej to niż wcale, nie? Fuh.
Jemiołę pan ma? Na szczęście. Pasożyta. Jeszcze wyrośnie na plastiku. No dobra. Wygląda, że będzie padać, panie Władku, dzisiaj. A Zbyszek tam murkę karmi i to Maniusie.
No pewnie, że karmi, no jakby było.
Przyleciały do mnie takie głodne.
No, one latają, ja im trochę tutaj dam.
Tam dwa dni temu, czy kiedy to było, to on razem z panem chyba wyszedł. A dzisiaj nie widziałem go tam przy swoim kurniku. Może później przyjdzie.
No, kurczę.
No ręce mi zmarzły. No dobra, panie Władku, to co? Do spotkania. A nie, idziemy tutaj. Racja. Pan mleko ma. No dobra.